Wyobraź sobie taką sytuację. Ty i dwójka twojego rodzeństwa dziedziczycie spadek. W skład tego spadku wchodzą oszczędności, samochód, dom i niezagospodarowana działka. Co z tego wszystkiego należy do ciebie, a co do twojego rodzeństwa? Problem polega na tym, że jeśli do tej pory tylko złożyliście oświadczenie o przyjęciu spadku, to nic nie stało się jeszcze twoją wyłączną własnością. Co więcej, sytuacja nie zmienia się nawet jeśli wykonaliście kolejny krok, czyli potwierdziliście swoje prawa do spadku w sądzie lub u notariusza. Póki co wszystkim zarządzacie wspólnie. Nie ma rozróżnienia na moje i twoje. A to oznacza również wspólną odpowiedzialność, a przede wszystkim dużo ograniczeń. Być może na razie jesteście jeszcze w stanie działać zgodnie. Na przykład decydujecie się wynająć odziedziczony dom i dzielić między siebie osiągany w ten sposób dochód. A może dodatkowo uzgodnicie, że odziedziczonego samochodu zacznie używać tylko to z Was, które jako jedyny nie ma własnego auta. Prędzej czy później taki układ może jednak przestać Wam pasować. A wtedy będziecie chcieli raz na zawsze ustalić, kto staje się właścicielem samochodu, jak dzielicie gotówkę i co robicie z domem oraz działką. Możliwości w tym zakresie macie naprawdę dużo. Finał prawdopodobnie będzie jednak ten sam. Przeprowadzicie dział spadku. I właśnie o tym, jak taka procedura wygląda, chcę Ci opowiedzieć w dzisiejszym filmie. Ale skąd ja to wszystko wiem? Nazywam się Iwo Klisz i jestem adwokatem w kancelarii Klisz i Wspólnicy, w której pomagamy naszym klientom przeprowadzać wszystkie formalności związane z nabyciem odziedziczonego majątku lub rozwiązaniem małżeństwa. Jeśli któryś z tych tematów Cię interesuje, to ten kanał jest właśnie dla Ciebie. Zaraz startujemy, ale przedtem tradycyjnie proszę Cię o nakarmienie algorytmu YouTube'a subskrypcją lub komentarzem. Wystarczy, że napiszesz dobra robota, mecenasie, fajnie się słuchało. To naprawdę bardzo mi pomaga docierać z moimi treściami do większej ilości osób. Bardzo dziękuję za Twoją pomoc, a teraz zaczynamy. Czym jest dział spadku? W największym skrócie można powiedzieć, że dział spadku polega na ustaleniu, komu i co dokładnie spośród wszystkich elementów majątku spadkowego przypada na wyłączną własność. Decyzja ta zwykle dotyczy całości spadku, choć jeśli będziecie mieć taką potrzebę, istnieje też możliwość, by dział spadku przeprowadzić tylko częściowo. W każdym z tych przypadków chodzi jednak o doprowadzenie do sytuacji, w której ty i pozostali spadkobiercy nie decydujecie już wspólnie o losach na przykład domu, działki, samochodu czy jakiegokolwiek odziedziczonego przedmiotu. Nie macie też wspólnych obowiązków, czyli na przykład nie musicie razem ponosić kosztów niezbędnych remontów. Zamiast tego ustalacie, że samochód należy do ciebie, działka do twojego brata, a dom sprzedajecie i dzielicie się zyskiem. Konfiguracje mogą być bardzo różne, ale o tym opowiem nieco później. W tym momencie najważniejsze jest przede wszystkim to, że od momentu działu spadku kończy się wspólne zarządzanie odziedziczonym majątkiem. Jeśli samochód będzie wymagał napraw, to od tej chwili koszty obciążają tylko Ciebie jako wyłącznego właściciela. A jeśli zdecydujesz się auto sprzedać, to nie musisz nikogo pytać o zgodę. Podobnie nie będzie Cię już interesować, jak brat zarządza należącą do niego działką i na pewno czy terminowo reguluje wszystkie związane z nią opłaty. Po co przeprowadza się dział spadku?
Mam nadzieję, że po tym wstępie doskonale zdajesz sobie sprawę z tego, że dział spadku może być dużym ułatwieniem, jeśli chodzi o podejmowanie dalszych decyzji związanych z odziedziczonym majątkiem. Ale poczucie, że od tej chwili konkretne rzeczy należą tylko do Ciebie, to tylko jedna z wielu zalet. Najważniejsze jest przede wszystkim to, że poprzez dział spadku oszczędzasz sobie wielu potencjalnych konfliktów. Podam Ci prosty przykład sytuacji, w której nieprzeprowadzenie działu spadku może oznaczać duże problemy. Załóżmy, że wraz z rodzeństwem dziedziczysz wspomniany już dom. Chcesz się do niego wprowadzić, ale nie do końca podoba Ci się wystrój. W międzyczasie dochodzisz też do wniosku, że dobrze byłoby wyburzyć ścianę, żeby powiększyć salon. Do tego musisz jeszcze przeprowadzić kilka remontów, o które dom najwyraźniej prosił się już od dawna. Pozostali spadkobiercy mówią, że nie mają z tym żadnego problemu. Nie zależy im na tym domu, więc o ile później w ramach działu spadku zapłacisz im odpowiednie kwoty, to dom może być urządzony po twojemu. Od razu więc zabierasz się do remontu. Kiedy wszystko jest gotowe i planujesz już przeprowadzkę, uznajesz, że to najwyższy czas, żeby jakoś tę kwestię uregulować. Warto przecież, żeby dom oficjalnie należał tylko do Ciebie. I wtedy zaczynają się problemy. Nie sporządziliście wcześniej wykazu ani spisu inwentarza, więc nie wiadomo, ile dom był wcześniej warty. Przez remonty na pewno znacznie wzrosła jego wartość, ale nie jesteś w stanie stwierdzić, ile dokładnie. Zatrudniona przez Ciebie ekipa remontowa nie wystawiła Ci faktury i bardzo nalegała, żeby zapłacić jej gotówką, więc nawet nie możesz udowodnić, ile dokładnie wyniosły wszystkie koszty. Pozostali spadkobiercy uznają więc, że w takim razie sprawdzicie obecną wartość domu i na tej podstawie ustalicie też kwoty, które masz im zapłacić. Ty oczywiście nie będziesz chciał na to się zgodzić, bo wiele na tym stracisz. W odpowiedzi jeden ze spadkobierców stwierdza, że tak właściwie to nie masz dowodu, że wszyscy zgodzili się na wyburzenie ściany i zrywanie kafli, a skoro dom nadal jest wspólny, to taka zgoda była Ci potrzebna. Co więcej, twoje remonty sprawiły, że przez ostatnie osiem miesięcy nikt nie był w stanie korzystać z domu. A tak się składa, że wszyscy spadkobiercy powinni mieć do tego równe prawo. W takim razie za czas odebrania im dostępu do domu musisz jeszcze dodatkowo zapłacić. Jak widzisz, zaczyna się robić duży problem. Gdybyście najpierw podzielili spadek, byłoby o wiele prościej. Nikt nie musiałby wyrażać zgody na wyburzenie ściany, obecna wartość domu też nie miałaby znaczenia dla pozostałych spadkobierców. A przy okazji udałoby Ci się uniknąć długich kłótni i ogromnego stresu. A to wciąż nie wszystko, bo przed działem spadku odpowiadasz też na innych zasadach za ewentualne długi zmarłego. I są to zasady znacznie mniej dla Ciebie korzystne niż te obowiązujące już w podziale spadku. Więcej na ten temat opowiadam w filmie dotyczącym odpowiedzialności za długi spadkowe, do którego link widzisz teraz na ekranie lub w opisie filmu. Jak przeprowadzić dział spadku? Mam nadzieję, że na tym etapie udało mi się przekonać Cię do działu spadku. A jeśli rozważasz taką opcję, to pewnie chcesz wiedzieć, jak to wszystko wygląda w praktyce. Masz dwie drogi: umowny dział spadku lub sądowy dział spadku. Omówię je za chwilę, najpierw jednak opowiem Ci, jak taki dział może przebiegać. Weźmy przykład, o którym wspomniałem wcześniej. Załóżmy więc, że w skład spadku wchodzi dom, działka, samochód i oszczędności. Ty i dwójka Twojego rodzeństwa dziedziczycie spadek w równych częściach. Teoretycznie możecie przeprowadzić podział fizyczny. Ustalacie więc na przykład, że Ty bierzesz dom, kolejna osoba samochód i działkę, a trzecia wszystkie oszczędności. W praktyce jednak nie ma szans, że kiedy przeliczycie to na konkretne kwoty, okaże się, że każde z Was otrzymało spadek od tej samej wartości, czyli zgodnie ze swoim udziałem.
Jest też więc druga opcja. Możecie sprzedać dom, działkę i samochód. Wtedy do podzielenia będziecie mieć jedynie gotówkę, a rozdzielenie jej na trzy równe części jest już bardzo proste. Pozostaje jeszcze trzecia opcja. Decydujecie, kto stanie się właścicielem danych składników majątku i ta osoba spłaca pozostałych zgodnie z ich udziałami. W praktyce jednak najczęściej zastosowanie znajdzie kombinacja tych wszystkich rozwiązań. Załóżmy, że chcesz mieszkać w odziedziczonym domu, natomiast nikt z pozostałego rodzeństwa nie jest zainteresowany działką ani samochodem. Dlatego postanawiacie je sprzedać. Do części spadku zastosowaliście więc podział cywilny, czyli sprzedaż i podział gotówki. Co do domu, wybraliście opcję z przyznaniem majątku jednej osobie z obowiązkiem spłaty pozostałych. Umowny dział spadku. Zdecydowanie większe pole manewru w zakresie takich kombinacji zapewnicie sobie, jeśli przeprowadzicie dział spadku w formie umowy. Tutaj przepisy dają Wam dużą swobodę i póki jesteście w stanie dojść do porozumienia, to dział spadku możecie przeprowadzić ściśle według Waszych ustaleń. Teoretycznie taką umowę możecie zawrzeć w dowolnej formie, ale istnieją wyjątki. Jeśli w skład spadku wchodzi nieruchomość, to dla ważnego działu spadku konieczna będzie wizyta u notariusza. Zresztą nawet gdyby spadek składał się wyłącznie z gotówki, i tak polecam Ci zawrzeć umowę za pomocą prawnika, a nie spisywać ją samodzielnie albo tym bardziej ograniczyć się do ustnych ustaleń. Dbając o przygotowanie porządnej umowy, lepiej zabezpieczasz swoje interesy i unikasz błędów, które mogłyby Cię słono kosztować. I jeszcze jedna ważna uwaga. Skoro mówimy o umowie, to musicie dojść do porozumienia. Nie ma możliwości, że przymusisz innych spadkobierców do podzielenia spadku według Twojego pomysłu. Właśnie z powodu braku porozumienia najczęściej do takiego ugodowego działu spadku nie dochodzi. Wiele osób myśli, że taki brak zgody całkowicie wyłącza możliwość podziału majątku spadkowego. Pod moimi filmami jest wiele Waszych komentarzy, w których piszecie, że brat czy siostra odmawia podziału majątku. Jest na to sposób, o którym zaraz Wam opowiem, ale najpierw chciałbym powiedzieć kilka słów o mojej kancelarii i o tym, jak możemy Ci pomóc w sprawach spadkowych, rodzinnych czy majątkowych. Mam zespół kilkunastu zawodowych adwokatów i radców prawnych, z których każdy ma bardzo duże doświadczenie w prowadzeniu tego typu spraw sądowych. Nasze biura znajdziesz we Wrocławiu, Katowicach, Poznaniu, Warszawie, Krakowie, Bydgoszczy oraz Gdańsku. Wszędzie tam możesz zlecić nam poprowadzenie sprawy sądowej lub po prostu porozmawiać z naszym specjalistą i zorientować się co do tego, jak wyglądają sposoby na rozwiązanie Twoich prawnych problemów, a także jaka strategia będzie dla Ciebie najbardziej korzystna. Z naszej pomocy możesz także skorzystać w ramach zdalnej porady przez internet czy telefon. W ten sam sposób możesz zlecić nam prowadzenie Twojej sprawy w sytuacji, kiedy na przykład mieszkasz za granicą. Dane kontaktowe do kancelarii znajdziesz teraz na ekranie. Serdecznie zapraszam do współpracy, a my przechodzimy do odpowiedzi na pytanie, co zrobić, kiedy brat lub siostra nie zgadza się na podział spadku. Sądowy dział spadku. Brak zgody na dobrowolny podział majątku spadkowego nie jest dużym problemem. Każdy ze spadkobierców w każdym czasie może złożyć do sądu wniosek o przymusowy podział takiego majątku. Droga sądowa jest już bardziej formalna i mniej zależna od Ciebie i pozostałych spadkobierców, bo ostateczną decyzję co do działu spadku podejmie sąd. To z kolei będzie wiązać się z prowadzeniem postępowania przed sądem, przeprowadzaniem dowodów i próbą ustalenia, jaki sposób podziału spadku będzie najlepszy w Waszej sytuacji.
Nie jest jednak tak, że zawsze, gdy spadkobiercy są zgodni co do podziału spadku, podpisują umowę, a jeśli nie mogą dojść do porozumienia, sprawa trafia do sądu. Równie dobrze możecie ustalić wspólne stanowisko i przedstawić je we wniosku składanym do sądu. Na pewno takie zgodne działanie pozwoli Wam skrócić czas trwania całej sprawy i przy okazji sprawi, że opłata będzie niższa. Zresztą nawet jeśli początkowo nie jesteście w stanie wypracować porozumienia, to pamiętaj, że możecie zrobić to nawet gdy sprawa już toczy się przed sądem. I zdecydowanie warto przynajmniej spróbować. Po pierwsze dlatego, że jeśli nie macie zgodności co do działu spadku, to takie postępowanie może się ciągnąć przez wiele lat, a to oznacza wciąż trwający konflikt i rosnące koszty, szczególnie jeśli przez cały ten czas będziecie korzystać z pomocy prawników. Istnieje też ryzyko, że rozwiązanie, które przyjmie sąd, nie będzie się podobać żadnemu z Was i wtedy długi spór zakończy się wynikiem, na którym nikt nie skorzysta. Pamiętaj też, że jeśli zdecydujecie się na stwierdzenie nabycia spadku przed sądem, to możecie wnioskować od razu także o przeprowadzenie działu spadku. W takim przypadku sąd zajmie się obiema tymi kwestiami w jednym postępowaniu. Jest to o tyle ważne, że bez wcześniejszego potwierdzenia praw do spadku nie możecie majątku spadkowego podzielić. Ale o tym, jak wygląda ten poprzedni etap i kiedy można przeprowadzić go przed sądem, a kiedy przed notariuszem, opowiadam w osobnym nagraniu. Możecie go obejrzeć, klikając gdzieś tutaj. Ja tymczasem żegnam się i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie.